Naszym sponsorem. E, drodzy Państwo, a teraz radio, muzyka, żarty. E, w naszej stacji mamy misję, mamy niesamowitą misję do spełnienia, ponieważ poznajemy Państwa z młodymi, obiecującymi artystami. I tacy artyści właśnie wystąpią w tym programie. Szukamy młodych artystów sceny disco. E, no i udało mi się takich odnaleźć. Młodzi, ambitni, z perspektywami. Wydali właśnie swoją najnowszą, e, w zasadzie debiutancką e, płytę. E, drodzy Państwo, przed Wami niesamowity, wspaniały zespół. Powitajcie ich wielkimi brawami!
Hej, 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 cześć wszystkim, hejka!
Witam.
Hej, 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 dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy zespół Puerto Rico, co pojawia się i zniko. A! Kłaniamy się wysoko, po same oko. <laughs> Proszę Państwa, jesteśmy zespół Puerto Rico. Ja jestem Puerto.
Czyli to jest Rico.
Nie, to jest Andrzej. Mój szwagier, no.
E, dobrze, witajcie, słuchajcie, no bo jest ta nowa płyta, e, wszyscy jesteśmy ciekawi, e, co na niej e, macie, co na tej płycie jest.
No my też żeśmy ciekawi, bo nie żeśmy jeszcze, żeśmy nie, nie tego nie oczekiwali. Pierwszy raz mnie widzę na oczy.
Znaczy, no, no, no,
To jest nasza płyta? Mamy płytę. <laughs>
no dobrze, no to może mała próbka możliwości.
Czego? Tego z tej płyty?
E, e, tak.
W takim razie, maestro C D, jedziemy! I wszystkie łapki w górę, kurwa! To jest po prostu taka piosenka, kurwa, <laughs> ona ma potencjał, kurwa, wiecie. Na, na osiemnastkę, na ścinę najlepiej, albo kurwa, na ten. No na, na, na jakąś tam imprezę powiem, po kieliszku, a po dziesięciu szotach, no.
Ona by tak chciała mieć tę płytę, bo ta płyta jest jednym hitem.
Ona by tak chciała mieć tę płytę, bo ta płyta jest naprawdę pytę. Ona by tak chciała mieć tę płytę, choć ta płyta jest jednym hitem. Ona by tak chciała mieć tę płytę, bo ta płyta jest naprawdę pytę.
Ha, ha, ha. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach.
Przepona! Przepona mu opadła. W pięty mu poszło.
Znaczy, wie pan, bo on się y, trzyma za nogę, także kolega jakby...
O, opadła na sam dół.
Gdzie mu... O...
Cała, cała przepona zerwała się i spadła. Jezus.
Słucham?
Jeszcze raz, bo nie bardzo panu.
Ja nie rozumiem, jak mu przepona opadła, bo...
No w dół. Grawitacja. Stąd? Stąd tak ten świat stworzony jest. <laughs> Jak to śpiewała Jeremi Grechuta. To właśnie on. Śpiewał przepony właśnie.
A, przy, przy, przy.
Spadające przepony. Śpiewał.
Ja, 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 ja nie, nie słyszałem tej piosenki nigdy.
Aha. Wiem, wiem, ja też nie. Ale można by to tak zaśpiewać.
Zatem Grechuta miał na imię?
<laughs> Włodzimierz.
Ma?
Cedończyk. Drugi.
Ma? Re?
Ski Janusz. Pomidor! <laughs> Kurde, fajnie tutaj jest. Bardzo.
Panowie, e, Marek.
Grzesiek.
Andrzej.
Ba- bardzo, bardzo miło. E, e, ja tylko chciałem powiedzieć, e, e, że, że jesteśmy, <laughs> że jesteśmy na żywo w naszej rozgłośni, prawda? E, no, no, e, więc e, państwo na pewno słuchacie, co tutaj się dzieje.
No dobrze, że na żywo jeszcze jesteśmy.
Otóż no, błyskotliwy, fantastyczny występ to nie był.
Dziękujemy bardzo.
E, proszę.
Bardzo nam miło z pana strony.
E, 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 ale nagraliście płytę, prawda?
No niech będzie, że nagraliśmy coś. Pewno tam coś jest.
Na, z czego była ta piosenka, którą śpiewaliście teraz?
Nie, a tu jest w środku płyta? Nie ma. No to z tego. Bo jakby była, to, to by, to by nie wiadomo z czego.
<laughs> Ale, ale nie.
Bo to jest jedyna płyta, którą pan ma.
Aha, dobrze, ale powiedzcie mi, że jak powstała ta płyta?
O, to mnie pan troszeczkę zaskoczył pytaniem. No ta płyta powstała prawdopodobnie z jakiegoś takiego plastiku. Chyba z jakiegoś takiego tworzywa dziwnego, wiesz, że to wkładasz, to a to gra. <laughs> To nie do wszystkiego, do kaceciaka nie włożysz. Wiem, bo sprawdzałem. Nie zmieści się to. Nie zamyka się po prostu.
Słucham?
Jeszcze raz, bo nie bardzo pana.
Bo jakby mi chodzi o to, jak panowie nagraliście tę płytę? No, no,
A o to panu chodzi, to jeżeli chodzi o to... Jak nagraliśmy płytę, to muzykę żeśmy nagrywali u mnie w domu, natomiast wokale żeśmy nagrywali na takiej górze.
mhm. Mhm. Czyli muzykę w domu, a wokale na takiej górze.
Tak, tak zaraz za domem tą, tą górę mamy tam.
Za domem góra jest,
Zaraz tam za garażem mamy bezpośrednio dom, potem mam garaż.
garaż i potem jest góra.
Nie, szopa.
No.
Szopa tam, tam trzymam taczki, mam tam grabie, łopatę mam nakrętną, mam tak.
Czyli za, za, za szopą jest...
Jest wędzarnia.
No,
I za tą wędzarnią jest taki mały grill, grill.
jest góra.
Mały grill taki.
Czyli za tym grillem był...
Z sadem. Za sadem. Sad mam.
Aha, bo później sad był jeszcze.
Mam sad, takie drzewa owocowe mam.
Jakie drzewa?
Owocowe mam.
E, a konkretnie?
Owoc, owocowe drzewa są. Dęby, buki. Szlachetne takie owocowe. Z tych takich, oczywiście, takich, z tych bardziej, tych, tych wyższych, nie? Potem mniejsze to mam też takie owocowe, ale to są już mniejsze drzewa.
E, to znaczy?
Kosa drzewina, niskopienna.
I co panu rośnie na kosodrzewinie?
No zależy, co powieszę.
Słucham?
Jeszcze raz, bo nie bardzo panu...
Co pan wiesza na kosodrzewinie?
Z takich podstawowych owoców?
Tak.
Pietruszka, kapusta. Buuu. Nie, przez gardło mi to nie może przejść.
Bób! Bób. Nie lubi pan bobu.
Nie lubię bobu. Lubię bób, ale Andrzej zawsze przychodzi do mnie, jak jem bób i potem jest kłopot.
Dobrze, to ja może nie chcę wiedzieć. Czyli za tym, za tym sadem owo...
Lepiej nie wiedzieć. Trzeba to poczuć.
Za tym sadem o... Chodzi mi o to, że ta...
Że mam jeszcze raz.
I za co jest ta góra?
Nie, obok.
W każdym razie, jak mi pan powie, w jakiej odległości ta góra od domu jest? No.
trzysta pięćdziesiąt kilometrów od domu nas. Na końcu działki tam przy ogrodzeniu od razu, przy siatce tej takiej sąsiada, co mam. Ten bluszcz, co się tak pnie wysoko, tak, na tym drzewie takim.
To strasznie du... Proszę pana, ja, ja, ja nie chcę już wiedzieć nic o pana mieszkaniu, o, o pana domu.
Taki słup mam tam energetyczny taki.
Ja wiem, słup, tak i...
Tam są takie kruki, one spadają często. Mają lęk wysokości, nogi jak z waty spadają.
Wiem. Kruki.
Kruki, tak, kruki.
Pewnie pan...
Rozdziobią nas wrony i kruki.
Dobrze. Tego państwu życzę. Dobrze.
Nie, bo myślałem pan, że pan chce zbadać moją trzeźwość i tak się przestraszyłem. <laughs> Przestraszyłem.
Państwo...
Ale nic nie piłem.
Państwo widzicie praca reportera...
Sushi miałem cholera.
Dobrze, proszę pana, ja bym chciał wiedzieć o, o tej płycie, jak żeście ją nagrali.
Oj mi sushi, matko boska. O, no to...
Wy wiem, wokale, ten, a później na górze, prawda?
Na to już duże, tak. I ona ma trzysta pięćdziesiąt kilometrów tam od domu.
No. Tak, to musiało wam strasznie długo to zajmować, to nagrywanie.
Nie no, rowerem żeśmy dojeżdżali.
Jak rowerem?
No normalnie, ja siedziałem na siedzionku, Andrzej siedział na ramię.
Dobrze, czyli po prostu yy, to studio, to rozumiem, było na jakiejś górze, tak? Nie, mm,
Tak, dobrze pan mówi, dobrze pan mówi.
studio było na górze, tak?
No studio było na dole! Rower stał na górze!
Po co?
No, żebym miał na niego oko.
A po co pan musiał mieć oko na rower?
No, obawiam się takiej jednej rzeczy.
Jakie rzeczy?
Takiego cygana.
Jakiego cygana?
No taki nieduży, metr pięćdziesiąt wzrostu, żółta koszula, czarne spodnie, takie sztruksowe dżinsy, takie przed kolano za kostkę, co ma.
Taką spódniczkę, taką w koronkę, co nosi. Sukienkę taką plisowaną, taką, co ma. Co sobie tak przydeptuje tutaj nogawki.
A, a jaki kolor?
Tiul. Z trenem taką buty ma kozaki.
Proszę bardzo, ja nie rozumiem, w co jest ubrany ten cygan.
Jest goły. Jest po prostu nagi, ma idealnie wydopilowane okolice bikini.
No skąd pan wie?
Sam depilowałem. <laughs>
Co, chce pan powiedzieć, że depilował pan cygana na górze?
Na dole! No.
A pan mówi, że pan się obawia tego cygana, tak? Czemu?
Tak, no bo chce nam zabrać rower.
Czemu?
Bo to jest jego rower.
Zespół Puerto Rico, nowa płyta.
Prawda?
Powiedzcie może w takim wypadku, bo ja bym już kończył ten wywiad.
My też.
E, słucham?
Jeszcze raz, bo nie bardzo będę.
Gdzie można e, będzie nabyć waszą płytę?
No to jeżeli chodzi o to, gdzie będzie można nabyć naszą płytę, to uruchomiliśmy dwa kanały dystrybucji.
Mhm.
Płytę będzie można nabyć albo u mnie, albo u Andrzeja. Prowadzimy jeszcze rozmowy z Uniwersalem, jest pięćdziesiąt procent szans, że to wezmą, to znaczy my chcemy, oni nie. No i jeszcze ewentualnie, ewentualnie może weźmie to jeszcze Żabka, mhm. Mamy kontakt tam z kierowniczką u nas w tym sklepie.
Z kierowniczką, tak, tak.
No, tylko ona coś tak nie bardzo chce, czy coś.
Nie, nie chcę, nie chcę.
Nie chce, no dziwne, przecież to jest moja matka.
A...
To
Zespół Puerto Rico, drodzy Państwo, wielkie brawa dla nich. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczycie Państwo i przesłuchacie tę płytę. Powiedzcie jeszcze, gdzie będzie można was zobaczyć w najbliższym czasie?
To chodzi to, gdzie będzie można nas, tego, to będzie można nas zobaczyć w Biedronce na dziale alkohole. Woo!
Jako dyrektor tego przedszkola ja stanowczo protestuję. Nie? Pani Jadwigo, co ja mam z panią zrobić?
A cmoknij mnie w krzyż.
No i widzi pani, pani się w ogóle nie potrafi zachować, no.
No nie umiem też parkować.
A, a co to ma wspólnego?
O, wyjrzyj i zobacz swój samochód.
Pani Jadwigo, chciałem pani przypomnieć, że jest pani zatrudniona w naszym przedszkolu tylko i wyłącznie dlatego, że jest pani objęta programem ochrony świadków koronnych. I co to jest?
A co to ja chciałam? Ja chciałam? Ty myślisz, że ja nie mam nic innego do roboty? Ja mam w domu trzysta litrów zacieru.
Jakiego zacieru?
Kurwa, z gumijagód.
Pani, pani, pani pędzi bimber?
A jak ja mam wyżyć z tej marnej pensji? Się w ogóle pieniądze nie trzymają. Jak ja ostatnio wpadłem w szał zakup, to aż mi się chip na karcie stopił. Pieniądze się skończyły i potem za węgiel musiałem zapłacić zbliżeniowo. To się do dzisiaj domyć nie mogę.
O.
Trzy razy musiałam płacić.
Czemu?
Dwa razy mi piźle wklepał.
Dobrze, że mu karty nie wciągnęło. No.
No, prześcieradło wciągnęło, no. Dobra.
Pani, pani, pani Jadwigo, mnie w ogóle nie interesuje pani prywatne życie, ale proszę bardzo, jak pa, pani jest tutaj, e, to gdzie są dzieci, no?
W klasie siedzą.
No i same w klasie siedzą, no.
Co pan zwariował? Pan myśli, że ja bym dzieci same w klasie zostawiła? Łysy z nimi siedzi.
Kto to jest łysy?
O mój kolega.
Jaki kolega?
Z wojska.
Była pani w wojsku?
Bywałam.
No co, pracowała pani w jednostce?
Nie, robiłam to dla przyjemności.
No i <laughs> widzi pani, pani zostawiła dzieci z jakimś łysym. Przez te pani kontrowersyjne metody wychowawcze, to w zeszłą środę mieliśmy wizytację z kuratorium.
Jak w zeszłą środę?
No.
Przecież w zeszłą środę to ja byłam na wycieczce z dziećmi.
Hmm.
Nad Soliną.
Tak, tylko że dzieci pani zostawiła zamknięte w autokarze.
Proszę pana, bo nad Solinę to się jedzie wypoczywać. A gdzie ja się będę użerała z tymi rozwścieczonymi bachorami? Przecież tam jest dwadzieścia osiem dzieci.
dwadzieścia dziewięć.
Są zyski, są straty.
Pani Jadwigo, jest jeszcze jedna bardzo poważna sprawa, ponieważ <clears throat> rodzice się skarżą.
Którzy konkretnie?
Ja nie mogę pani powiedzieć, którzy, po prostu...
No to będzie Kowalski, ten frajer. Zobaczy, zadzwonię po chłopaków, to będzie się kołysał w betoniarce.
Panie Jadwigo, różni rodzice się skarżą, akurat jeden z nich zgodził się zeznawać. E, proszę bardzo, niech pan wejdzie.
A, ale, a, ale ja, ja, ja nie, nie wiedziałem, że, że ona będzie.
Ale przecież zadbaliśmy o pana anonimowość. Ma pan specjalny strój i zmieniony głos.
Dobra, wchodź Kowalski, nie kompromituj się. Ty, ty, ty człowiek krewetka. Ja...
To jest homar.
Ty Kowalski, jak na co dzień jesteś dno, to dzisiaj dokonałeś odwiertu.
Ja mówiłem, że to się nie uda.
To jest przedszkole. Taki mieliśmy strój, taki żeśmy panu dali, no.
A mi jest tym bardzo gorąco.
To uważaj, żeby ci się owoce morza nie zapociły.
Panie Jadwigo, proszę grzecznie z panem rozmawiać, no.
No to co ja mam mu powiedzieć, gdzie jest Nemo?
Ona się ze mnie śmieje.
Nie, co ty nie śmiejesz się z ciebie, nie?
Nie no, ze mnie się śmieje.
Nie, taki kawał mi się przypomniał.
A, no teraz to się ze mnie śmieje.
Nie, nie, majtki mnie piją, wiesz.
I nie będę z nią rozmawiał.
Ty sobie jeszcze mogą, bo, bo, bo.
Proszę grzecznie z panem rozmawiać, no.
Dobra, Kowalski, uruchamiaj szczękoczułki, no.
Nie, nie jestem Kowalski.
Dobrze, nieważne. Proszę powiedzieć, jakie rodzice mają uwagi.
Bo w naszym przedszkolu miało być bezstresowe wychowanie.
No i w czym problem? Ja się w ogóle nie stresuję.
No jak dzieci były ostatnio na wycieczce w muzeum, to jak Krzyś dotknął eksponat, to pani powiedziała, że jak jeszcze raz dotknie, to wsadzi mu głowę do tyłka i odturla do domu.
No i co, dotknął?
No, no nie. No ale pani straszy dzieci?
Co to powiem?
Straszy!
Jak straszy
Tak.
A panem czasem straszy.
dzieci, no? Mną?
Tak, ostatnio powiedziała Krzysiowi, że jak nie zje całego obiadku, to znowu przyjdzie ten kur... w niebieskiej marynarce.
Pani, pani tak o mnie powiedziała? No.
No, mogłam tak powiedzieć.
A jak dzieci zrobiły zrzutkę na magika, magik przyjechał i nie pokazał ani jednej sztuczki.
Jedną sztuczkę pokazał.
Jaką?
Zniknął ze mną na godzinkę.
Nie, ja naprawdę, ja nie, ja nie mogę tego słuchać. Ja, ja nie będę tego słuchał. Nie, nie, po prostu...
A ona w ogóle nie potrafi rozmawiać z dziećmi na trudne tematy.
Weź nie kłam już,
Nie potrafi.
No to proszę bardzo,
Nie.
weź nie kłam.
sprawdźmy to. Wyobraźmy sobie, że pan jest dzieckiem i przychodzi pan do pani Jadwigi z jakimś takim trudnym e, pytaniem. Proszę bardzo. Ale, ale proszę nie pajacować, no.
W tym stroju? Pani Jadwigo! Skąd się biorą dzieci?
O, i bardzo dobre pytanie. Trudne, jednocześnie często się powtarza, także...
To są motylki, są kwiatuszki.
O.
No.
No i motylki lubią kwiatuszki.
Tak jest.
I są jeszcze motylki, które, które lubią inne motylki, ale to są pedałki.
No, no ale panie Jadwigo, ale pa, panie Jadwigo, no, no.
No to nie jest tak, to jest. No jak motylek lubi kwiatuszek, to na nim siada.
Jak siada?
No normalnie.
Normalnie.
No, bo może sobie coś tam pokombinować.
Jak pokombinować?
No, podlecieć od tyłu ją tam, wiesz. <laughs>
Podlatują od tyłu i co?
I siedzi.
A jak długo siedzi?
No, zależy jaki motyl, no. Ja, jak młody, to siedzi krótko. <laughs> Ale za to może kilka razy.
A jak stary?
Stary to w ogóle siedzi bez sensu. Po co on tam w ogóle właził? Jeszcze coś już chodzi? Ześlizgnie się, nogę się złamie.
Panie Jadwigo, o czym pani mówi?
Co? Nie, o co pan pyta? Bo to...
No, jaki to jest gatunek tego motyla, no.
Gdzieś gnój mnie prowokuje!
Przecież dziecko może zadać takie pytanie, no.
Cytrynówka, pawie oczko.
Wypił cytrynówkę i ma ochotę na pawiaczko.
Są jeszcze jakieś pytania?
Tak, mam jeszcze pytanie. Kartkówka wczoraj była, Krzyś dostał jedynkę. Za co?
Źle odpowiedział na pytanie.
Na jakie pytanie?
Jakie warzywo sprawia, że ludzie płaczą?
No to...
Przecież napisał.
Ten...
Cebula.
I źle.
Źle?
Bo rzepa.
Rzepa sprawia, że ludzie płaczą?
A dostałeś kiedyś rzepą po jajach? Ja dostałem, to wiem jak boli. Tu mnie tak zgięło w pół, z pół godziny mam się podnieść.
To jest to nie, ja tego tak nie zostawię. Zobaczycie, macie przerąbane, ja, ja to załatwię, ja, ja do kuratorium pójdę!
Idzie chcesz, do wrzątku sobie wskocz, dziadu jeden.
I, idę, nie myśl sobie.
Halo, halo, przepraszam bardzo, halo, to...
Stop! Koniec gadki z homarem.
No, no wiecie pani, co pani zrobiła? I on teraz pójdzie do, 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 do kuratorium, pójdzie, a pani wróci tam, skąd pani przyszła, ponieważ ja panią zwalniam.
Celebryta. Nie, panie dyrektorze, proszę mnie nie dzwonić, panie dyrektorze, ja jeden telefon wykonałem, wszystko wyjaśnię, panie dyrektorze, panie dyrektorze, dzwonię, no.
Ostatnia szansa. Ostatnia szansa.
Y, halo, policja? Tak, bo ja chciałam zgłosić, że pod przedszkolem numer dwa kręci się jakiś podejrzany typ. Tak, tak, prawdopodobnie pedofil. Nie, spokojnie, poznacie go, będzie bardzo charakterystycznie ubrany. Tak. Okulary i niebieska marynarka.
Halo!